Hejo, dzisiaj wam pokażę, jak zmienić rozdzielczość w BlueStacks. Lecimy. Okej. Jeśli rozdzielczość, której nam nie, której mamy BlueStacks, nam nie odpowiada, nam się nie podoba, ja pokażę dwa albo trzy sposoby, jak zmienić tą rozdzielczość. Jak zmienić rozdzielczość gry w BlueStacks? Bo jeśli oczywiście ym, to będzie szczere, to nie, że będziemy mogli sobie wybrać, jaką chcemy, tylko to zależy od naszego monitora. To jest bardzo ważne, że to wszystko zależy od naszego monitora, bo inaczej się nie da, słuchajcie, więc okej. Niech się nasz BlueStacks uruchomi albo zrobimy przerwę. Okej, okay, ym, gdy już nam się uruchomił BlueStacks, no to ym, słuchajcie, coś wam wytłumaczę. Jak teraz grać na ekranie, który nam się podoba? Bo full screen, no to patrzcie, wejdę do Google Play, daję full screen, no i rozdzielczość nam się nie podoba. Jak ją zmniejszyć? Po pierwsze, musimy kliknąć. Ok, słuchajcie, klikamy prawym przyciskiem myszy. Z szeregu opcji wybieramy ustawienia ekranu. Później w zakładce rozdzielczość wyświetlacza wybieramy naszą rozdzielczość. Ja wybiorę tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Uruchamiamy BlueStacks i mamy rozdzielczość, jaka nam się podoba. Ja to oczywiście zmienię. Ok, tak to wygląda na rozdzielczości tysiąc dwieście na osiemset pikseli. To jest zmiana systemowa, więc to zależy od waszego monitora. Ja wam pokażę, jaki to jest dokładnie monitor. To jest monitor Sensei'a, Sensei trójeczka, model G dwa, model jest G dwa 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 H D L. Więc możemy jeszcze bardziej zmienić swojego Windowsa za pomocą rozdzielczości, którą wam teraz pokażę. Wybieramy ponownie, ponownie klikamy prawym przyciskiem myszy, wybieramy ustawienia ekranu w szeregu opcji, wybieramy rozdzielczość wyświetlacza, wybieramy większą, bądź ja tu wziąłem tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt pikseli. Wchodzimy ponownie w BlueStacks, uruchamiamy pełny ekran. No i jak widzicie, <laughs> no nie jest to zabawna rozdzielczość, lecz komuś może podpasować.
Jeśli chcemy mieć jeszcze lepszą rozdzielczość, z powrotem klikamy prawy przycisk myszy, z szeregu opcji wybieramy ustawienie ekranu. W zakładce rozdzielczość wyświetlacza wybieramy, jaka nam się podoba. Na moim przypadku to będzie tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery pikseli. Wracamy do BlueStacks, wybieramy pozycję pełny ekran i no, no powiedzcie, ale chyba każdemu się bardziej podoba rozdzielczość, no ta oczywiście maksymalna, więc dziękuję Wam za oglądanie tego szalonego filmiku. Jeśli chcecie, abym zmniejszył ją do osiemset na sześćset, to jest chore, to napiszcie komentarz. Hejka!